Wielkie i na pozór leniwe krokodyle nilowe to drugi największy współcześnie żyjący gad na świecie, zaraz po krokodylu różańcowym. Mogą osiągać długość nawet ponad sześciu metrów, ważyć tony i dożyć setki. Występuje u nich kanibalizm. Krokodyle mogą zjeść się wzajemnie, jednak zazwyczaj dorosłe osobniki polują na szeroką gamę zwierzyny. Od dużych ryb przez inne gady, ptaki i ssaki różnej wielkości, nawet antylopy czy bawoły.
Run.
Jeżeli nie jesteście kapibarą ujeżdżającą krokodyla, to lepiej trzymać się na dystans, ponieważ zdolne są do krótkotrwałych, znacznych przyspieszeń w trakcie poruszania się na lądzie. Niektóre umieją biegać z prędkością około trzydziestu kilometrów na godzinę na krótkich dystansach. Szybki powrót do wody z błotnistego brzegu może odbyć się poprzez skok, obrót ciała i rozłożenie kończyn. Krokodyl nilowy jest na trzecim miejscu w rankingu z najsilniejszymi szczękami, zaraz po różańcowym i żarłaczu białym według A Z Animals. Występuje prawie w całej Afryce, poza chłodnymi obszarami na północy kontynentu oraz Saharą. Zamieszkuje brzegi rzek, jezior i zbiorników wodnych. Dni spędza na brzegu, wygrzewając się na słońcu, a nocą zanurza się w wodzie i to przede wszystkim wtedy żeruje. Choć nie jest to regułą. Gdy zgłodnieje, poluje także w ciągu dnia, głównie z wody, urządzając zasadzki. Mniejsze ofiary poryka w całości, te większe wciąga pod wodę, aby je energicznie rozszarpać lub odrywa kawałki, obracając się jak baletnica wokół własnej osi. Jak to u gadów bywa, po porządnym posiłku może pościć kilka dni i wtedy nie atakuje. W niektórych miejscach podczas obfitych opadów krokodyle mogą spływać rzekami do oceanu, gdzie można je spotkać na przykład surfując, a są doskonałymi pływakami. W wodzie poruszają się tak szybko jak na lądzie i o ile mając przewagę odległości, biorąc pod uwagę fakt, że krokodyle są krótkodystansowcami, zdołamy jeszcze uciec, to szybkością pływania krokodyl przewyższa nas trzykrotnie. Krokodyle przetrwały prehistorię i są jednymi z najstarszych żyjących gatunków na Ziemi. Ich przodkowie żyli już około dwustu milionów lat temu, co oznacza, że przetrwali epokę dinozaurów. Młode krokodylunie nie mają opieki, same muszą wykluć się i radzić sobie w środowisku. Generalnie krokodyle nie budują tradycyjnych gniazd. Samica składa jaja w wykopanych dołach w piasku lub błocie. Krokodyl nie jest gatunkiem w pełni przystosowanym do życia w słonej wodzie, jednak różańcowy czy amerykański potrafią wpływać do morza. Mają one na tyle czułe ucho, że słyszą również pod wodą. Krokodyle mają zęby, które się zużywają i łamią w trakcie jedzenia, ale nie jest to problem. Mają zdolność wymieniania zębów przez całe życie. Nowe zęby wyrastają, aby zastąpić stare, co pozwala im zachować zdolność do zdobywania pokarmu. Choć krokodylowate są chronione, ludzie nadal jedzą ich mięso, korzystają ze skór, a zęby noszą jako wisiorki. Jednak te wypadają i odrastają, przez co można je znaleźć, gdy nie będą im już potrzebne.
A czy sformułowanie krokodyle łzy lub krokodyli płacz brzmi znajomo? Okazuje się, że wydzielina specjalnego gruczołu solnego występuje u niektórych krokodyli. Pomaga ona pozbyć się nadmiaru soli z organizmu zwierzęcia poprzez kanaliki znajdujące się w pobliżu oczu, szczególnie po posiłku. W związku z tym powstał mit, jakoby krokodyl płakał nad swoją ofiarą, będącego synonimem fałszywego żalu. Obserwuj po więcej!